Cześć, z tej strony Arek z encodeme Maturalnie. Dzisiaj porozmawiamy o czterech błędach, które maturzyści popełniają najczęściej właśnie na maturze. Nie chodzi o konkretne problemy z algorytmami, jak na przykład błędy w sortowaniu, ale o uniwersalne pułapki, które utrudniają rozwiązywanie zadania, um, wydłużają czas tego rozwiązania albo wprowadzają niepotrzebny chaos, który może kosztować Cię w konsekwencji nawet stratę punktów na maturze. W tej części skupimy się na najczęstszych błędach, które pojawiają się w algorytmach i w programowaniu, a w kolejnej części, w kolejnym materiale opowiemy sobie o najczęstszych błędach w kontekście Excela, Accessa oraz samych przygotowaniach do matury. Zaczynajmy. Matura z informatyki potrafi być zdradliwa. Nie wystarczy umieć programować. Trzeba dobrze rozumieć treść zadań, sprawnie poruszać się po dostępnych narzędziach, jak arkusze kalkulacyjne czy bazy danych, no i nie pogubić się w szczegółach. Dobra wiadomość jest taka, że potknięcia, które najczęściej się pojawiają i które za chwilkę Ci pokażę, są dość proste do wyeliminowania. Ważne jest tylko, żeby w trakcie nauki i przygotowań mieć je cały czas z tyłu głowy, żeby były taką częścią Twojej świadomej nauki. Zatem przyjrzyjmy się, gdzie najczęściej zdarzają się błędy i jak im zapobiegać. Niedokładne wczytanie się w treść zadania. Jednym z najczęstszych błędów i przy okazji jednym z błędów, które najłatwiej wyeliminować, jest pomijanie dokładnej analizy treści zadania. Wiele osób zamiast przeczytać sobie dokładnie treść zadania, czasami może nawet dwukrotnie podkreślić kluczowe informacje, to od razu przechodzi do pisania pseudokodu czy tworzenia kodu. Taki pośpiech często prowadzi do pominięcia istotnych szczegółów, takich jak wymagany format wyjścia, kolejność działań czy specyficzne warunki. Spójrzmy na takie zadanie stworzenia algorytmów. W postaci pseudokodu lub w wybranym języku programowania napisz funkcję, która dla dodatniej całkowitej liczby n, takiej, że istnieje dla niej nieparzysty skrót, wyznaczy liczbę m, nieparzysty skrót liczby n. Uwaga! Twój algorytm może używać wyłącznie zmiennych przechowujących liczby całkowite oraz może operować wyłącznie na liczbach całkowitych. W zapisie możesz wykorzystać tylko operacje arytmetyczne: dodawanie, odejmowanie, mnożenie, dzielenie, dzielenie całkowite, resztę z dzielenia oraz porównywanie liczb, instrukcje sterujące, przypisania do zmiennych lub samodzielnie napisane funkcje wykorzystujące wyżej wymienione operacje. Zabronione jest używanie funkcji wbudowanych oraz operatorów innych niż wymienione. Autorzy nieco ułatwili nam tu analizę, bo podkreślili najważniejsze elementy, ale nie zawsze tak jest. W przypadku zadań dotyczących pisania algorytmów przede wszystkim sprawdź uważnie założenia oraz ograniczenia, czyli właśnie te sekcje. W kontekście naszych rozważań nie ma znaczenia za bardzo, czym taki nieparzysty skrót jest, chodzi o schemat. Mamy powiedziane, że dla danej zadanej liczby n nieparzysty skrót istnieje, więc nie ma tu też sensu pisać kodu, który będzie to sprawdzał. Ważne jest też zapoznanie się z listą ograniczeń. Jeśli prześledzicie zapis z czatów, kiedy rozwiązujemy maturę na żywo, to pojawia się sporo takich wątków. A co jeśli użyłem takiej funkcji wbudowanej albo operatora potęgowania, a jak widać w powyższym przykładzie nie można było tego zrobić.
Nie ma sensu dokładać sobie stresu. Wszystko, czego możesz użyć, jest tu wymienione i zawsze dostępne, więc w razie wątpliwości zerknij na tę listę jeszcze raz. Spójrzmy na jeszcze jedno zadanko z tej samej matury. Wykonaj zestawienie numerów rejestracyjnych samochodów wraz z imionami i nazwiskami ich właścicieli, którzy nie figurują w rejestrze wykroczeń. Zestawienie posortuj alfabetycznie według numerów rejestracyjnych samochodów. Tym razem autorzy nie podkreślili już wszystkiego, co istotne w kontekście precyzyjnej odpowiedzi na postawione przed nami zadanie. Tutaj też przyznam, że sam się na tym łapię, bo często wpadamy do Accessa, czy też piszemy zapytanie S Q L, odpowiedź wydaje się poprawna, gotowe, zapisujemy ją do pliku. Ale uwaga, potem okazuje się, że nie zdobyliśmy maksymalnej liczby punktów. A dlaczego? Bo nie posortowaliśmy alfabetycznie naszego zestawienia. Przy zapisywaniu odpowiedzi warto spojrzeć jeszcze raz do treści zadania, czy na pewno uwzględniliśmy wszystko, o co nas poproszono. Dlatego tak dobrze sprawdza się podkreślanie przy pierwszym czytaniu, bo na koniec możemy szybkim zerknięciem tylko upewnić się, czy każdy z kroków został zrealizowany. Jak uniknąć tego typu błędów? Zanim zaczniesz pisać kod, czy rozwiązywać zadanie, poświęć te kilkanaście dodatkowych sekund, aby dwa, a nawet trzy razy przeczytać polecenie. Podkreślaj słowa kluczowe i dopytuj sam siebie, czy na pewno wiem, co mam zrobić. Pomijanie aspektu czytelności kodu. Może wydawać się, że pomijanie komentarzy i stosowanie krótkich, nieznaczących nic nazw dla naszych zmiennych pozwoli nam na maturze trochę czasu oszczędzić. Ale w rzeczywistości może kosztować Cię to dużo więcej wysiłku, szczególnie jeśli coś przestanie działać. Często, chcąc oszczędzić czas, nadajemy naszym zmiennym krótkie, nic nieznaczące nazwy, na przykład X, Y, Z. Jednak gdy algorytm się rozrośnie i musisz znaleźć w nim błąd, to takie nazwy stają się koszmarem. Trudno od razu zrozumieć, co dana zmienna przechowuje lub do czego służy. Zerknijmy na takie dwa przykłady. Druga opcja pozwala zrozumieć, co autor miał na myśli bez dogłębnej analizy samego kodu, prawda? A na maturze częściej więcej czasu oszczędzisz, jeżeli nadasz właśnie takie opisowe nazwy niż jednoliterowe nazwy, które na początku są dla nas jasne, ale po chwili zapominamy, co tak naprawdę tam w nich się działo. Jak uniknąć tego typu błędów? Po pierwsze, stosuj opisowe nazwy zmiennych. Zamiast zmiennej A A A użyj zbiór liczb całkowitych. Zamiast B B B wybierz największa liczba w zbiorze. Dzięki temu od razu wiesz, co dana zmienna przechowuje i jaką ma rolę w algorytmie. Dobra nazwa powoduje, że nie potrzebujemy dodatkowych komentarzy. Od razu wiemy, o co nam chodziło. Ułatwiaj sobie też debugowanie. Gdy pojawi się błąd, nazwy takie jak liczba elementów w zbiorze pozwalają szybko zidentyfikować problematyczny fragment kodu. Przy krótkich nazwach musisz analizować cały kod, by przypomnieć sobie, do czego służy dana zmienna. Brak testów lub zbyt pobieżne sprawdzenie poprawności rozwiązania. Brak dokładnych testów napisanego kodu jest jednym z najczęstszych błędów, które maturzyści żałują zaraz po wyjściu z sali egzaminacyjnej. Wiele osób ogranicza się do uruchomienia swojego programu na jednym jakimś oczywistym zestawie danych, no i skoro taki program działa, no to uznaje, że problem jest rozwiązany. Niestety takie podejście może prowadzić do dość bolesnych niespodzianek, kiedy nasz program napotka na jakieś dane skrajne lub nietypowe.
Co gorsza, nawet drobny błąd w implementacji, na przykład zastosowanie znaku mniejszości zamiast znaku mniejszy bądź równy, może prowadzić do całkowicie niepoprawnych wyników w niektórych przypadkach. Spójrzmy teraz na takie zadanie. Znajdź w ciągu liczb z pierwszego wiersza spójny fragment, który zawiera co najmniej pięćdziesiąt elementów i którego średnia arytmetyczna jest największa. Jeżeli jest więcej niż jeden taki fragment, wybierz ten, który występuje jako pierwszy w pliku liczby T X T. W odpowiedzi wypisz znalezioną najwyższą średnią, liczbę elementów ciągu z tą najwyższą średnią, liczbę, która jest pierwszym elementem tego ciągu. No i tu mamy też informację, że dla pliku, który był załączony, liczby przykład T X T odpowiedzią były wartości pięć, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt oraz pięć. Jak widać to na tym zadaniu, zadania z programowania mają dwa zestawy danych. Pierwszy, bardziej rozbudowany, tutaj to był ten plik liczby T X T oraz uproszczony, tutaj był to plik liczby przykład T X T. Często uproszczony zestaw nie zawiera nietypowych przypadków, które w ramach rozbudowanego pliku już się pojawiają. Dlatego sama poprawna odpowiedź dla pliku przykładowego to może być za mało, żeby uzyskać pełną liczbę punktów za takie zadania. Często w kluczu mamy wspomniane, że przy nieuwzględnieniu pewnych skrajnych przypadków maturzysta otrzyma nieco inne wyniki, które będą gorzej lub czasami w ogóle nie będą punktowane. Jak tego uniknąć? Sprawdź wyniki dla obu zestawów danych. Jeśli wcześniej rozwiążesz sporo zadań maturalnych i poznasz schematy, to od razu lub po nieco dokładniejszej analizie tego, czego się spodziewasz, wynik może wydać Ci się podejrzany, więc też automatycznie zerkniesz do, do swojego rozwiązania jeszcze raz, czy na pewno wszystkie te warunki zostały tam uwzględnione. Niekorzystanie z dopasowanych struktur danych lub funkcji wbudowanych. Złe dobranie struktur danych lub niekorzystanie z funkcji wbudowanych samo w sobie oczywiście nie jest błędem i nie wpłynie na to, czy nasz program działa poprawnie, czy też nie. Może to natomiast znacząco utrudnić napisanie poprawnego kodu lub znacznie wydłużyć czas, który jest potrzebny na realizację danego zadania. Na maturze bardzo rzadko trzeba sięgać po jakieś zaawansowane struktury danych, ale znajomość tych podstawowych, takich jak listy, e, słowniki, zbiory, może zaoszczędzić mnóstwo czasu. Kiedyś na maturze pojawiło się mniej więcej takie zadanie z programowania. Zlicz wystąpienia liter w ciągu znaków. Można to zrobić na różne sposoby, ale niektóre podejścia będą prostsze i wydajniejsze niż inne. W tym podejściu używamy listy, co wymaga od nas sprawdzenia, czy litera już się w tej liście znajduje, a następnie ręcznego aktualizowania liczników. No, w tym przypadku kod wydaje się dość nieczytelny i wymaga wielu ręcznych operacji, a sama jego analiza na pewno chwilę potrwa. Tym razem dobieramy bardziej dopasowaną do tego zadania strukturę danych, czyli słownik. Słownik pozwala na szybkie wyszukiwanie i aktualizowanie wartości, a o to nam tutaj chodzi. Kod jest prostszy i bardziej czytelny. I jeszcze trzecia opcja, gdzie korzystamy z dedykowanej do takiego zadania funkcji wbudowanej. Wymaga to oczywiście jej wcześniejszej znajomości, ale jeśli poznasz najważniejsze funkcje wbudowane, które najczęściej pojawiają się na maturze, to zobacz, jak dużo czasu możesz oszczędzić i jak dużo potencjalnych błędów możesz uniknąć. Tutaj taka drobna reklama w kursie na encodeme. Maturalnie oczywiście omawiamy wszystkie takie najprzydatniejsze funkcje wbudowane.
Pamiętaj tylko, że na maturze nie musisz dobrać idealnej struktury danych czy funkcji wbudowanej do danego zadania. Mogą one znacznie ułatwić Ci pracę, ale jeśli nic nie będzie przychodziło Ci do głowy, to spokojnie podejdź do jakiegoś problemu nawet naokoło. Dobór narzędzi ma Ci pomagać, a nie Cię paraliżować. Podsumujmy to, co omówiliśmy sobie dzisiaj. Najczęstsze błędy, które pojawiają się na maturze w kontekście programowania i algorytmów, to niedokładne wczytanie się w treść zadania, analiza treści zadania to nasz fundament, pomijanie aspektu czytelności kodu, przejrzysty kod to mniej błędów i szybsze debugowanie, brak testów lub pobieżne sprawdzenie rozwiązania. Zawsze testuj swój kod na wszystkich dostępnych zbiorach danych. Niekorzystanie z dostosowanych do problemu struktur danych i funkcji wbudowanych. Korzystajmy z narzędzi, które mogą ułatwić nam rozwiązywanie naszych problemów. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, zostaw koniecznie łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Wpadnij też na naszą platformę encodeme Maturalnie, gdzie znajdziesz pełny kurs do matury z informatyki. Dzięki, że dzisiaj ze mną byliście. Uczcie się mądrze, testujcie swoje rozwiązania i nie bójcie się pytać. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.